Hej, witam Was na moim kanale. Dzisiaj będzie trochę inny odcinek, bo pokażę Wam wszystkie moje gadżety książkowe. I jeśli nie będzie trwał zbyt długo, to pokażę Wam też te, które posiada moja mama. Jakby większość z nich jest z epikpage, ale znajdują się tu też rzeczy z Primarku albo świeczki od Zaczytana Żaba. Najpierw pokażę Wam to, co do mnie ostatnio przyszło. I była to paczka od epikpage właśnie. Były tam takie arty, których nie zamawiałam, jakby dostałam je w gratisie przy zamówieniu. I tutaj jest art z mrocznych, z odcieni magii, V.E. Schwab. I jest też z Dzieci Krwi i Kości. Ja ogólnie robiłam to zamówienie dlatego, że długo czekałam, aż będzie dostępny kubek z dworów. I właśnie taki mi przyszedł. To the stars who listen and the dreams that are answered. Tutaj po jednej stronie jest Rhysand, a po drugiej Feyre. Jest taki cudowny, Jezu, kocham to. Jest prześliczny. I dla mojej przyjaciółki zamawiałam też Luciena. Jakby te zakładki są tak mega dopracowane. Widzicie to oczko? I zamawiałam też epikpack z The Last Hours, czyli Chain of Gold. I dostałam to w takiej kopercie, której jeszcze nie otwierałam, bo chciałam właśnie nagrać Wam moją pierwszą reakcję na tym filmiku. Więc zaraz zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Jestem mega podekscytowana i ciekawa. Ok, więc z tego co wiem, powinny tu być trzy zakładki magnetyczne, jedna zakładka normalna, przypinka i art. Więc zobaczymy. Dobra, najpierw chyba art. O, Cordelia. Jeszcze nie czytałam Chain of Gold tak w ogóle, więc mam nadzieję, że będzie fajne. I tutaj z drugiej strony jest jakby takie trochę przyćmione kolory, ale bardzo ładnie to wygląda. To jest, o, przypinka. All the stories are true. Jakby wy to widzicie odwrócone, więc wiecie, ale otworzę to i zobaczymy. Kocham przypinki, potrzebuję więcej takich. Tu są runy porysowane. Bardzo ładne, o, uwielbiam to.
O, to jest chyba Grace Blackthorn. Patrzcie, jaką ona ma fryzurę z tyłu. O, i te zakładki są ogólnie jakby większe niż te normalne, które są. Ale śliczna jest, Boże, ta sukienka i te usta ładne. O mój Boże, kocham to! Jezu, ale śliczne. To będzie moja ulubiona zakładka. Mam nadzieję, że postać też będzie fajna, chociaż z tego co wiem, to ona jest raczej bardziej w złe charaktery tam. O Boże, James! James Herondale. Boże, widzicie, on ma złote oczy i jest taki trochę demoniczny, jakby ta strona czarodziejska. O Boże, ale cute. A, i trzyma książkę! O, patrzcie z tyłu też, ale ładny. Kocham Jamesa. Okej. Uuu. Boże, to są serio chyba najładniejsze zakładki, jakie do tej pory miałam, nawet od epikpage. Patrzcie na Cordelię, to sukienka jakby... Kocham te czasy, więc temu się tak jaram tymi wszystkimi sukienkami pewnie. Ale jest przepiękna. Trochę Wam odbija światło. I z tyłu też. O Boże, wygląda jak na okładce, w sensie włosy też jej tak rozwiewają się i w ogóle, ale ładne. I ma runy porysowane, nie wiem, czy to widzicie, ale ma runy porysowane na szyi i na rękach. I kordana, o mój Boże, wow. Jejku, ale to jest prześliczne! Tak się prezentują wszystkie trzy razem. Czekaj, James, nie zasłaniaj sukienki Grace. Jakby przepiękne są. Jejku! Kocham to. No i została jeszcze zakładka papierowa. Love cuts deeper than any blade. Tutaj jest ze sznureczkiem, tu jest dwustronna, jakby z tyłu jest ten sam obrazek. I podejrzewam, że to jest cytat właśnie z Chain of Gold, czyli miłość tnie głębiej niż jakiekolwiek ostrze. Ale super! Boże, Jezu, kocham, kocham takie rzeczy, kocham. Jezu, są przepiękne, nie mogę się napatrzeć na te zakładki Grace, Cordelii i Jamesa. Jezu, są przecudowne. I teraz tak, mam jedną książkę, bo na razie jeszcze nie ma drugiej, więc pewnie będę zmieniała co rozdział zakładki, żeby każdą użyć. Okej, to jest na tyle z tego nowego, który zamawiałam ostatnio. I jakby kosztuje, epikpack teraz kosztuje 35 zł, co się bardzo opłaca, bo z tego co wiem, same takie pojedyncze zakładki kosztują po 12 chyba, z tego co pamiętam. A tu jest jeszcze przypinka, art i zakładka normalna, więc naprawdę się opłaca kupywać, bo to jest dużo taniej wychodzi, niż gdybyście mieli kupywać wszystkie te rzeczy osobno, a i tak nie wszystkie rzeczy są później na sklepie. I kubek też jest piękny, kubek kosztował 20 zł, a zakładka Luciena kosztowała 4, bo była jakaś przecena.
No i jeszcze dostałam te arty, więc mega super, ja kocham wszystkie rzeczy związane z książkami. Teraz pokażę Wam, dobra, idziemy od tyłu, czyli teraz pokażę Wam moje zamówienie, jak przeczytałam, w sumie nawet jeszcze zanim przeczytałam Crescentcity, to od razu wiedziałam, że jak będzie epikpack, to będę musiała sobie go kupić. On też kosztował 35 zł chyba. No i tutaj już widziałam jego zawartość, ale Wam pokażę. Tutaj mamy Danikę z kolorowymi włosami i z mieczem. I z tyłu też warkot upleciony piękny i kurteczka, ale nie ma tu nic na kurteczce. Myślałam, że jest, ale w każdym razie jest świetne. Dalej mamy Hunta, który ma skrzydła i te skrzydła są takie cudowne. Boże, kocham Hunta. I z tyłu pięknie. Jakby serio, te skrzydła są takie wow. I nawet mamy tu tą koronę cierniową jakby, czyli znak jego niewolnictwa. Jakby mam nadzieję, że nie będę Wam spoilerować tu nic. I mamy oczywiście jeszcze Bryce, która wygląda przecudownie, jakby ta Bryce podoba mi się bardziej niż z wszystkich artów nawet, jakiekolwiek widziałam, więc jest przecudowna. Jakby ma takie kształty, jakie powinna mieć, jakie były w książce. Ma uszy spiczaste i ogólnie jest bardzo ładna. I te włosy też są hit. Kocham to. No i dostałam jeszcze naklejkę. Jakby to można sobie odkleić, ale na razie chcę sobie zamówić jakąś torbę, taką bawełnianą, zwykłą, białą, bez niczego. I wtedy sobie ponaklejam te rzeczy związane z tym. I też poprzypinam przypinki prawdopodobnie. Więc chcę sobie tak zrobić jakby sama. No i tutaj jest Pack of Devils, czyli tej sfory, którą miała Danika. I jest przepiękna zakładka normalna. Through Love All is Possible, czyli też cytat z tego. Jakby to jest piękne. To jest w folii, dlatego się tak świeci. Normalnie jest matowe. I tak, z tego to też tyle. Też jest bardzo fajne. A jeszcze art był. Wait, gdzie ja podziałam art? Gdzie ja go tu wsadziłam? O, tu jest. No właśnie. Tu jest jeszcze <laughs> art Daniki i Bryce. Jakby to chyba powinno być tak. Wow. I on jest też przepiękny, jakby kocham wszystkie arty. No i mam tutaj jeszcze... Wtedy też dostałam w gratisie jakby takie coś od epikpage, gdzie są książeczki i serduszko i też spoko wygląda. I naklejkę Because Reading is Awesome.
No i wtedy też zamawiałam jakby rzeczy na Dzień Matki dla mojej mamy. Razem z bratem kupiliśmy właśnie coś z epikpage, zamówiliśmy. No i była w tym, zaraz Wam to pokażę, jak będzie jeszcze czas. Było w tym epikpack z Pięknej Bestii. No i dostaliśmy tam dwa arty, więc jeden sobie przywłaszczyłam. Bo jakby były takie same, tylko po prostu wysłali podwójnie. I pokażę Wam jeszcze, tak, moją pierwszą zakładkę, jaką kupiłam. I to było na targach książki. I jakby zobaczyłam stoisko epikpage i po prostu stałyśmy tam z koleżanką i patrzyłyśmy na te zakładki i nie wiedziałyśmy totalnie, którą mamy wybrać, bo wszystkie były takie piękne i naprawdę ciężko było wziąć jedną. No ale wtedy jeszcze jakby nie miałam, wtedy jeszcze chyba nie czytałam nawet Dworów, z tego co pamiętam, więc jakby jedynym wyborem tam dla mnie, jakby z tych zakładek, które znałam, to było mnóstwo postaci z Harry'ego Pottera i z Darów Anioła. Ale że Darów Anioła nie miałam u siebie jako książki, ani żadnej książki Claire wtedy chyba. Chociaż miałam pewnie Władcę Cieni i tak dalej, ale z tego akurat nie było postaci. To stwierdziłam, że nie będę brała Clary, ani Magnusa, ani Alec, chociaż są tacy piękni, normalnie jakbym mogła, to bym wszystko tam kupiła. Ale że wezmę sobie właśnie kogoś z Harry'ego Pottera. No i też się długo zastanawiałam nad Hagridem na przykład. Snape był przeuroczy. No i ogólnie Harry, Ron. No i wzięłam w końcu Hermionkę. Ona jest właśnie jakby normalnego rozmiaru, w odróżnieniu od tego Jamesa na przykład, porównajmy sobie. No i też z tyłu tak wygląda. No i teraz pokażę Wam mój pierwszy epikpack. No i to był oczywiście epikpack z Dworów. Wcześniej był sprzedawany taki duży box za 50 zł, gdzie była chyba jeszcze jakaś torba, czy coś tam, czy świeczki związane z tym. Już nie pamiętam dokładnie, ale właśnie wiem, że ominęło mnie to, bo wtedy jeszcze nie czytałam Dworów. No i później był epikpack Inner Circle. No i tu są właśnie takie rzeczy jak art z Velaris, Velaris City of Starlight, Meet Me in Velaris City of Starlight. No i jakby to jest prześliczne i wiecie, jak to super wygląda, jakby nie widać tego tak bardzo w kamerze, ale te gwiazdy i wszystko jest piękne. No i że to było właśnie Inner Circle, to nie ma tutaj Rhysanda ani Feyre w formie zakładek magnetycznych, ale za to były Mor i Cassian, tak, to jest Cassian. I też prześlicznie wygląda Mor, tak mi się podoba, że hit. No i tutaj też z tyłu tak wyglądają. Była też Amrenka i Azriel. Amrena.
Jakby ten uśmiech, Jezus, no to jest cała Amrena, ja nie mogę. I tu też skrzydła. Oj, Cassian też ma skrzydła, widzieliście, ale zapomniałam o tym powiedzieć. Kocham skrzydła, więc tutaj tak średnio je widać, ale są jakby jaśniejszym czarnym zrobione. No i jeszcze tutaj była zakładka normalna, gdzie już mamy właśnie i Feyre, i Rhysanda. To the people who look at the stars and wish, czyli ten sam napis, co mam na kubku. I to jest jakby po stronie Feyre. A z drugiej strony mamy To the stars who listen and dreams that are answered. I tutaj mamy Rhysanda. Jakby jeśli ktoś nie rozumie angielskiego, to jest ten cytat, że za gwiazdy, które słuchają i marzenia, które się spełniają, za ludzi, którzy patrzą w gwiazdy i marzą. Więc tak jakby, no to jest najpopularniejszy chyba cytat z dworów. No i tutaj jest ten sam napis w takiej formie naklejki, ale ja nie wiem, czy to się odkleja. Jakby jeszcze tego nie ogarnęłam, bo nie mam na razie gdzie tego przyklejać. Ale też pięknie wygląda, jakby tu na dole mamy wzór tatuażu Feyre, a na górze właśnie tatuaż Rhysanda. Teraz pokażę Wam moje gadżety, które nie są z epikpage. I jakby muszę wspomnieć, że ten filmik nie jest sponsorowany przez epikpage, ja po prostu uwielbiam ich rzeczy. I tutaj mam coś szczególnego dla mnie, bo dostałam to od przyjaciela. I to jest właśnie przypinka książkowa, na której pisze Just one more page. Just one more page. I mamy tutaj Jerzyka, który sobie czyta książki przeurocze. I to też chcę właśnie przypiąć do tej torby. Tylko jakby muszę poszukać, gdzie kupić <laughs> zwykłą bawełnianą torbę. Bez żadnych napisów. Dalej mam popa. Pop jest od geekup, z tego co kojarzę. Chyba geekup albo M-Shop. Którejś z tych dwóch. No i właśnie to jest Newt Scamander, który trzyma tutaj właśnie różdżkę, <laughs> którą przed chwilą sklejałam kropelką, bo jakby przenosiłam meble i musiałam wszystko wyjąć z szafek i wyjmując Newta złamałam przez przypadek tą różdżkę, ale przykleiłam ją kropelką i teraz nawet nie widać, że była sklejana, więc bardzo dobrze. No i Newt tak wygląda. To jest Newt z Fantastycznych Zwierząt Zbrodnie Grindelwalda. Jakby z tyłu też. Podoba mi się ten pop, jakby... Nie wiem, czy będę kupywać więcej popów, bo one są prześliczne i ładnie wyglądają na zdjęciach. Nawet tu ma muszkę tak pod głową jakby. Ale nie wiem, czy będę kupowała więcej, bo po prostu jakby... No on stoi sobie na półce, tam w tej dziurze między Fantastycznymi Zwierzętami a Harrym Potterem.
No i tak naprawdę no to nie ma z niego żadnego pożytku, jakby wolę wydawać pieniądze na zakładki, świeczki i tego typu rzeczy niż na popy chyba. Ale zobaczymy. Jakby, no podobają mi się mega, ale to też jest... Cena robi swoje. Mam tutaj też coś z Primarku i to jest jakby zawieszka na drzwi do pokoju i to jest z Harry'ego Pottera i pisze I solemnly swear that I am up to no good. I mamy tutaj herb Hogwartu i tutaj to, że nie drażni smoka. No i ogólnie to jest I solemnly swear that I am up to no good. To uroczyście przysięgam, że knuję coś niedobrego, więc jakby wiecie, jak to wisi na drzwiach, to jest takie haha. No i to jest słowa, które, to są słowa, którymi się otwierało mapę Huncwotów. Także całkiem spoko. I to samo kupiłam mojemu bratu. I w ogóle to, za ile ja to kupiłam, to jest jakaś śmieszna rzecz, bo ja wydałam na to 50 centów, czyli 2 złote polskie. Jakby to było w Primarku i było na przecenie. Pierwotnie kosztowało 3 euro, ale właśnie trafiłam jakoś tak, że akurat było przecenione mega. Więc wzięłam sobie i bratu, bo on też lubi Harry'ego Pottera. Mam tutaj teraz świeczki od Żabia Faktoria, inaczej Zaczytana Żaba na Instagramie. I tutaj mam Lucifer Morningstar, czyli to akurat nie związane z książkami, ale słuchajcie, wyszedł piąty sezon Lucyfera i po prostu nie mogę spać, tylko oglądam ten serial, bo kocham, kocham. Świetny jest. Jeśli lubicie fantasy i kryminalne, jakby wiecie, kryminalne sprawy, rozwiązywanie, plus dawka humoru, to po prostu jest idealne dla Was. I tak samo dla fanów skrzydlatych istot i aniołów, i demonów, i tego typu rzeczy, po prostu jest świetny serial. No i tutaj tak wygląda. Otworzę Wam ją jakby. Ona pachnie tak cudownie. Tak wygląda w środku. No jakby nie wiem, czy to widzicie, ale ona tutaj na dole jest taka bardziej fioletowa, jakby to jest takie trochę ombre. No i Lucyfer pachnie dymem, dżinem, truflą i przyprawami. I mam jeszcze Kasjana z dworów. I Boże, nie wiem, która świeczka pachnie lepiej, jakby naprawdę nie mogę zdecydować. Zwłaszcza, że to są... Obie te świeczki pachną tak bardzo męsko. Jezu, no świetnie pachną. I Kasjan to skóra, opium i imbir.
Więc też bardzo je lubię, jakby szkoda mi ich palić. Jakby raz je chyba zapaliłam do jakiegoś zdjęcia, ale po prostu mogę stać i wąchać je godzinami. Teraz pokażę Wam rzeczy mojej mamy, bo filmik nie trwa aż tak długo, więc jeszcze mam nadzieję, że jeszcze się nie znudziliście. <laughs> I to jest tak, kupiłam mojej mamie na 40. urodziny chyba kubek i zakładkę Daenerys, tylko nie wiem, czy ona ma zakładkę schowaną tam, gdzie resztę tych rzeczy, czy jednak trzeba by było szukać gdzieś indziej, więc zobaczymy. Ale zakładka wygląda tak samo jak Daenerys na kubku. I tutaj pisze Shall we begin? Czyli typowy tekst z Gry o Tron. Tutaj jest właśnie prezent na Dzień Mamy od mojego brata, z tego co pamiętam. Tutaj jest Jaime i Claire z Outlander serial. Ja zaczęłam to oglądać i mówię mamie, o patrz jaki fajny serial. No i później mama zaczęła to oglądać i ja przestałam, bo jakby trochę mi się znudziło, bo mam tak, że jak zacznę oglądać serial, oglądam dużo naraz, a później mi się już nudzi i idę oglądać coś innego. Ale zakładki są świetne. No i tutaj też Claire ma koczek i w ogóle takie szkockie, widać tą kratę i w ogóle, więc jest bardzo ładne. Tutaj jest właśnie też ten art, który Wam pokazywałam już wcześniej, z Pięknej Bestii, to było w Epic Packu. Tutaj jest Bella, jakby to są zakładki z balu. No i też tak wygląda z tyłu. A tutaj mamy bestię, jakby fajny, bardzo, bardzo urocze. No i jest tutaj ta Daenerys, więc tak. Jest Daenerys, ma smoczka na ramieniu i ta fryzura z tyłu też jest przepiękna. I jeszcze mamy z mamą, moja mama ma etui na telefon, case z artem z Gry o Tron, właśnie związanym z Daenerys. A ja mam przepiękny art, ale nie pamiętam, czyjego jest autorstwa. I on jest z dworów oczywiście, jest tam Feyre i Rhysand i właśnie nagrywam telefonem, więc zrobię krótką przerwę i zaraz Wam pokażę. Podejrzewam, że trochę mi się zmienił kadr, także musicie mi to wybaczyć. Ale tak wygląda to etui. Jest Feyre i Rhysand z dziurą w policzku, no ale tak musiało być. Jakby sama sobie dostosowywałam to zdjęcie, więc jakby to była najlepsza opcja. I ogólnie ja zamawiałam te etui, zarówno moje, jak i mamy, na 4kom, czy coś tego typu. Jakby napiszę Wam to w opisie. Można tam sobie dać, jakie zdjęcie chcecie, no i dopasować do modelu z Waszego telefonu, więc naprawdę super opcja. No i ja wybrałam właśnie taki art. Jakby on tu na kamerze wygląda trochę inaczej, ale on jest taki mocno napigmentowany i naprawdę fajnie wygląda.
Także to by było chyba na tyle z moich książkowych gadżetów. No i teraz muszę Wam powiedzieć, że zdecydowanie najbardziej z wszystkich zakładek mi się podobają tak. Hunt, bo jakby nie mogę przeżyć tych skrzydeł, bo są przecudowne. No i wszystkie te trzy z najnowszych, czyli Cordelia Carstairs, Cordelia Carstairs, chyba tak to się mówi. I też cudownie wygląda. Jezu, porównajcie to z tą okładką, no hit. I Grace Blackthorn. Jejku, ona jest przepiękna, jakie ma ładne usta i tą sukienkę i w ogóle jest prześliczna. Jakby ja mam nadzieję, że to jest Grace Blackthorn, bo jeszcze nie czytałam, ale z tego, co widziałam arty, to przypomina mi Grace Blackthorn. Więc jeśli to nie jest Grace, to niech mnie ktoś poprawi po prostu. Ale w każdym razie ta postać jest przepiękna i te włosy jakby przecudowne. No i James! James, James. Kocham, kocham Jamesa, kocham Willa. Jace'a już nie aż tak bardzo, jakbym miała wybrać z Herondale'ów, to prawdopodobnie wybrałabym Jamesa albo Willa. I też mega dopracowane są te zakładki, bo ma oczy takie, wiecie, te demoniczne. No i cienie, jakby... No, cute! Świetne są. Dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobało.